Polski motocykl SHL M17 Gazela. Czyli motocykl, który był produkowany od 1968 roku. Jego premiera miała miejsce na międzynarodowych targach poznańskich, właśnie w 1968 roku. A jego produkcja zakończyła się w 1970 roku. Więc niestety była to produkcja dosyć krótka, w czasie której wyprodukowano około 50 tysięcy egzemplarzy i Gazela. Była następcą innego, bardzo popularnego motocykla, czyli SHL-ki M11. Oczywiście był to motocykl polski, produkowany przez fabrykę, firmę SHL. Prace nad następcą M11 rozpoczęły się już w 1963 roku. Oczywiście celem było stworzenie nowoczesnego motocykla. Który będzie swoim wyglądem odpowiadał tym ówczesnym, można powiedzieć, trendom i co ciekawe, tym trendom, które panowały na przykład w Europie Zachodniej, nie tym trendom, które były, można powiedzieć, w naszym regionie, że tak to określę, ale dodatkowo, oczywiście, poza tym wyglądem, poza tą nową stylistyką, postanowiono, że zastosowany zostanie zupełnie nowy układ napędowy. Napęd, który będzie o wiele mocniejszy, o wiele nowocześniejszy, no i w rzeczywistości udało się stworzyć motocykl, który, jak na ówczesne czasy, był czymś bardzo nowoczesnym. I ten silnik, oznaczony jako W2, wiatr 2, został stworzony przez zakłady metalowe w Nowej Dębie, i powstał on dzięki pracom m.in. inżyniera Wiesława wiatraka oraz Oczywiście powstał we współpracy z Politechniką Krakowską. Dzięki temu powstał silnik bardzo dobry, silnik, który charakteryzował się lepszymi osiągami niż dotychczas szeroko stosowane silniki WFM S32. Zmian było dużo dotyczyły one cylindra, układu korbowego no ogólnie można powiedzieć, tych zmian było bardzo dużo. I ten silnik W2 wiatr, był to silnik jednocylindrowy, dwusuwowy, oczywiście chłodzony powietrzem. Cylinder był odlewany ze stopu lekkiego z wewnętrzną tuleją żeliwną. Średnica cylindra to 61 skok tłoka 59,5, więc pojemność skokowa wynosiła 174 cm3, 1 cm3 więcej niż w przypadku tych silników wcześniej tak szeroko stosowanych. Stopień sprężenia 7,6 do 1 i moc wynosiła 13,5 konia, więc dużo. I była dostępna od 5700 do 6000 obrotów na minutę. Więc postęp, jeśli chodzi o moc, w przypadku tej jednostki, w przypadku jeśli porównamy ją z poprzednikiem, był duży, znaczący. Moment obrotowy wynosił 17,6 Nm, osiągany przy 4800 obrotów na minutę. Więc. Można powiedzieć, że no silnik dobry, wręcz można powiedzieć bardzo dobry. Skrzynia biegów była czterobiegowa i zapewniała no dosyć dobre osiągi. Tutaj nie powiem, że, była to, że był to motocykl wyścigowy, ale 110 na godzinę przy motocyklu ważącym około 125 kg w drugiej połowie lat 60. To nie było coś, czego można było się oczywiście wstydzić. Jeśli chodzi o ten silnik, to oczywiście on był silnikiem, który raczej charakteryzował się dosyć dobrymi parametrami. Był też w miarę bezawaryjny, troszkę gorzej, jeśli chodzi o przełożenie, jeśli chodzi o skrzynie biegów, ponieważ tutaj pojawiały się dosyć. Spore problemy, jeśli chodzi o właśnie przeniesienie napędu. Tutaj ta skrzynia biegów no, miała problemy. Ona, można powiedzieć, nie była dostosowana w pełni do tej zwiększonej mocy tego silnika. Ten silnik można powiedzieć, był zbyt mocny, jak na tą moc. Ta skrzynia biegów była, zła, była po prostu zbyt słaba, jak na Obsługiwanie silnika dysponującego taką mocą. Tutaj może się poprawię, ponieważ powiedziałem, że ten silnik nie stwarzał problemów. Te problemy oczywiście się pojawiały. Głównie dotyczyły jednak okresu docierania, ponieważ ten silnik miał problemy z tym docieraniem to znaczy z docieraniem nie miał problemów, tylko miał problemy z tym, że, potrafi że potrafił się zatrzeć w czasie tego docierania i no to był problem. Kiedy ten motocykl był docierany, kiedy były te pierwsze jazdy, no wiele pierwszych jazd wtedy raczej się jeździło na, niskich, na małych dystansach, to niestety trzeba było bardzo mocno uważać. I czy to było spowodowane tym, że użytkownicy nie wiedzieli, jak go docierać? Czy też, co oczywiście bardziej prawdopodobne, tutaj te silniki miały problemy już wychodząc z fabryki. To nie zmienia to faktu, że ten problem się pojawiał i jednak troszkę denerwował. Zwłaszcza, że należy pamiętać, że to nie był motocykl tani. On kosztował ponad 17 tysięcy ówczesnych złotych, czyli to nie była niska cena. To był motocykl drogi, oczywiście nowoczesny, o dobrych osiągach, o specyficznym wyglądzie, ale wyglądzie, które oczywiście jednak, był czymś, co wyróżniało się. Był to motocykl, który no, robił wrażenie w ówczesnych czasach. Widać było, że to jest coś nowego, coś nowoczesnego, ale takie problemy jak zacieranie się to coś, co jest oczywiście niedopuszczalne. Może kilka informacji o wielkości. Długość to 210 cm, szerokość 63 cm, wysokość. 96 cm. Masa, tak jak powiedziałem, 125 kg. Spalanie przy takiej optymalnej prędkości około 70 km na godzinę, to to spalanie wynosiło troszkę ponad 3 litry na 100 km. Trudno było zejść na przykład do 2,5 litra, chociaż oczywiście było to osiągalne, ale jednak to spalanie wynosiło, tak powiedzmy, 3,5 3 litra w takich zwykłych, normalnych, ówczesnych warunkach. Pojemność zbiornika paliwa wynosiła 13 litrów, i tutaj nie wspomniałem, kiedy mówiłem o tym silniku, o tej nowoczesności, że był to pierwszy w Polsce, pierwszy w powojennej Polsce motocykl produkowany seryjnie, który był wyposażony w zapłon bateryjny i alternator czyli 12-woltowy alternator o mocy 50 W. Więc to już było coś. Wcześniejsze motocykle nawet nie były projektowane, żeby zastosować ten zapłon bateryjny, ponieważ no, z, bateriami, z bateriami były problemy. To nie jest tak, że nie byliśmy w stanie opracować tego alternatora. A w końcu ten alternator, który trafił do Gazeli, on został opracowany no, kilka lat wcześniej i on miał trafić do Junaka, do zmodyfikowanego Junaka czy kolejnej wersji Junaka, tylko po prostu zapotrzebowanie klientów, było takie, że takie nowoczesne rozwiązanie w przypadku braku po prostu akumulatorów, dostępnych akumulatorów, pamiętajmy, że to była gospodarka niedoborów, nie było sensu produkować tego typu konstrukcji. Oczywiście, tak jak powiedziałem, niestety ze względu na dosyć dużą cenę, ze względu na to, że no, jednak pojawiały się głosy, że ten motocykl troszkę potrafi się zatrzeć, tak delikatnie to ujmując. To ten popyt był dosyć niski. Tutaj jednak głównym problemem był właśnie problem dotyczący pieniędzy zbyt dużych kwot, które były potrzebne, żeby ten motocykl kupić. On był jednak po prostu drogi. Niektórzy wręcz powiedzą, że ten projekt był zbyt ambitny że ten poziom skomplikowania, ta ilość tych bardzo nowoczesnych rozwiązań była zbyt duża i wymagały one oczywiście podniesienia ceny oraz powodowały, że kiedy dochodziło do awarii, no to nie wszyscy potrafili to naprawić. Większa ilość, można powiedzieć, elementów, które mogą się zepsuć, to oczywiście większe prawdopodobieństwo awarii. Niestety ten motocykl nie miał szansy na to, co miały na przykład Włeski czy też inne ówczesne konstrukcje, czyli czasu, aż zostanie dopracowany w czasie produkcji. Ponieważ musimy pamiętać, że Włeski i cała masa innych tych motocykli, motorowerów, ówcześnie produkowanych, była oczywiście cały czas modernizowana i zmieniana. Dlatego można powiedzieć, że niekiedy co roku wychodziły zmiany, no niekiedy rzadziej, które rozwiązywały te pojawiające się problemy. Czyli na przykład mieliśmy problemy z pękającą ramą, to po jakimś czasie była, było wzmacnianie tej ramy, zmiana jej konstrukcji. Były problemy z elektryką, ze skrzynią biegów, to wprowadzano odpowiednie zmiany. Tutaj niestety w przypadku gazeli nie doszło, do, nie doszło niestety, do takiej szansy. I chociaż wybudowano tylko 50 tysięcy gazeli, to jednak należy pamiętać, że i niestety to wszystko spowodowało, że po dwóch latach produkcji, po wyprodukowaniu 50 tysięcy egzemplarzy, gazela, delikatnie mówiąc, trafiła do kosza. A na przykład te wspomniane włeski, te, które były wyposażone właśnie w silnik 175 i były tańsze o prawie 4000 zł, ówczesnych złotych, ówczesnych złotych, no i były prostsze, można powiedzieć mniej części, mniej się psuły, chociaż to nie zawsze jest w tym wypadku reguła, to niestety Gazeli się nie udało, inne motocykle, inne na przykład włoski, były produkowane dalej. Kolejna rzecz, która można powiedzieć, to już odbiegając od Gazeli, która spowodowała, że tego typu pojazdy miały w tych latach 70., -tych, kiedy już Gazeli nie było problemy, było Rozpoczęcie produkcji między innymi malucha, czyli pojazdu taniego, czteroosobowego, zapewniającego o wiele wyższy komfort. No, mamy dach nad głową, jest już o wiele lepiej. Droższego, oczywiście, ale jednak co samochód, to samochód. Jeśli chodzi natomiast o takie technikalia, to rama była typu zamkniętego była pojedyncza z rur stalowych. Zawieszenie tylnie to był wahacz wleczony stalowy. Teleskopowy z tłumieniem olejowym, no co oczywiste, z przodu był wahacz pchany z teleskopami z tłumieniem olejowym. Hamulce były bębnowe, pełnopiastowe z przodu i z tyłu, opony osiemnastki. Dopuszczalne obciążenie wynosiło 165 kg, czyli ta maksymalna masa wynosiła 300, prawie 300 kg. Podsumowując, stworzono nowoczesny, przez to skomplikowany i drogi motocykl, który jednak troszkę odbiegał od zapotrzebowania i od możliwości finansowych ówczesnych Polaków. To był motocykl zbyt dobry, zbyt nowoczesny, jak na ówczesne czasy. Zastosowano w nim szereg bardzo fajnych rozwiązań, rozwiązań, które były wówczas nowością, które jednak, które jednak podnosiły cenę i powodowały, że jednak to prawdopodobieństwo awarii było wyższe. Nie mówiąc już o problemach ze skrzynią biegów i z tym niekiedy zacieraniem się. Szkoda, że ten motocykl nie został wprowadzony troszkę wcześniej, kiedy to zapotrzebowanie na motocykle było nadal bardzo duże, i że nie dano mu szansy, żeby niejako został doprowadzony do stanu. Do takiego jak inne na przykład WESK, inne motocykle, kiedy to wyeliminowano z czasem większość tych największych wad, tych rzeczy, które po prostu się psuły najbardziej denerwowały użytkowników. Tutaj w przypadku gazeli SHL gazeli. Niestety takiej możliwości nie było, no i po dwóch latach produkcji doszło do no, jej zaprzestania. I ta gazela jest jednym z tych najciekawszych motocykli. Z lat 60., -tych, 70. -tych ubiegłego wieku, jeśli chodzi o ten nasz, nie wiem jak to powiedzieć, blok wschodni. Może już kończmy, ponieważ zaczynam mówić o niczym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.